LKS Czarni Rząśnia, jeden z najpoważniejszych kandydatów do awansu do pierwszej ligi siatkówki, łatwo pokonał w meczu wyjazdowym drugiej rundy Tubądzin Volley Mosir Sieradz. Wynik 3-0 jest tym bardziej zaskakujący, że wicelider z Sieradza grał z czwartą drużyną w tabeli. Szczególnie bolesny był dla gospodarzy pierwszy set wygrany przez Czarnych Rząśnia 25-15. Przyczyny? Skuteczne zagrywki i ataki gości, bezradność siatkarzy Tubądzina Volley, zwłaszcza w przyjęciu i w bloku.
Zespół budowany z myślą o awansie. Nasz zespół był budowany z myślą o utrzymaniu w lidze, chociaż po pierwszą rundę i mecz u nich, my tak w identycznym stylu my wygraliśmy z nimi, dzisiaj nam się zrewanżowali srogo na naszej hali, czego się nie spodziewaliśmy, ale no byli dzisiaj nie do ruszenia według mnie.
Drugi set był równie przykry dla siatkarzy Tubądzina, którzy popełniali te same błędy i byli jeszcze bardziej nieskuteczni w ataku. Gra była wyrównana tylko do stanu 13-13. Potem gospodarzom udało się zdobyć tylko 3 punkty. Przegrali tego seta do 17.
No niestety przeciwnicy bardzo mocno zagrywali, także bardzo dobrze funkcjonował system blok-obrona u nich. No i mieli też dużo szczęścia, bo niektóre kluczowe sytuacje, w których mogliśmy zdobyć punkt, oni podbijali i tak naprawdę się rzadko zdarzają niektóre takie sytuacje. Także no, byli w pewnych momentach poza zasięgiem. No i także Wawrzyńczyk no, zagrał dzisiaj bardzo dobry mecz. No, zagrywką to nie mieliśmy tak naprawdę możliwości, pomimo swojej hali, tak naprawdę go w jakikolwiek sposób przyjąć.
Tak, zdecydowanie tutaj gra nam się układała wszystkie trzy sety, poza końcówką może trzeciego, gdzie trochę straciliśmy czujności, rywal doszedł, ale postawiliśmy kropkę nad i. Zrewanżowaliśmy się drużynie z Sieradza za porażkę w pierwszej rundzie. Początek sezonu mieliśmy ciężki, teraz zaczynamy jakby odrabiać, choć tydzień temu w Wieluniu też mieliśmy ciężki mecz, dlatego tu maksymalnie się skoncentrowaliśmy, żeby jak najwięcej punktów zdobyć. Udało się 3, jesteśmy zadowoleni. Zagraliśmy naprawdę bardzo dobre zawody. Postawiliśmy dzisiaj na mocną zagrywkę i to przynosiło zdobycze punktowe i przełożyło się na naszą wygraną tutaj.
Gra była bardziej wyrównana w trzecim secie, choć początek był fatalny, bo goście prowadzili już 9-0. Potem jednak sieradzanie co i raz byli bliscy wyrównania, ale ostatecznie przegrali tę partię do 19.
Odbijamy się od dna i walczymy o coś więcej niż o utrzymanie.
No ja bym powiedział, że nie do końca odbijamy się od dna, ponieważ jesteśmy na drugim miejscu w tym momencie, byliśmy w tabeli, no i jednak wszystkie mecze do tej pory nam wychodziły. No taki mecz musiał się nam zdarzyć w tym sezonie, no nie ma możliwości zagrać wszystkich meczy na podobnym, równym poziomie. No i przeciwnik też miał bardzo dużo szczęścia, bardzo dobrze dzisiaj zagrał, więc to jest raczej chapeau bas dla przeciwnika niż nasza słabsza o wiele gra, ponieważ no, też mieliśmy swoje sytuacje, jak było zresztą widać, że niektóre sety mogliśmy dociągnąć pomimo słabszych początków.
A co tu tak zaszwankowało, bo no, ciężkie mecze wszystkie będą następne i trzeba się trochę poprawić. Z czym?
No zdecydowanie musimy poprawić przyjęcie, bo w dzisiejszym meczu zespół Rząśni no, strzelali bardzo mocno, a nasze przyjęcie kulało <laughs> dość mocno.
Pierwszy raz tak w sezonie się zdarzyło, że przyjęcia nie mieliśmy, bo całą ligę graliśmy bardzo dobrze w przyjęciu. No dzisiaj jeden zawodnik głównie z zespołu Rząśni miał serię 10 serwisów pod rząd, co cały set ustawiło, a w dwóch poprzednich setach w ogóle zawodnicy się nie mylili. Pierwszy błędny atak mieli w trzecim secie, więc naprawdę no, zagrali perfekcyjny mecz dzisiaj. Brawa dla nich wielkie.
Po 11. kolejce w tabeli drugiej ligi Tubądzin Volley Mosir Sieradz nadal zajmuje drugie miejsce. Czarni Rząśnia są na czwartej pozycji. Prowadzi SMS Spała.